W dzisiejszych czasach hejt oraz agresja są coraz bardziej palącymi problemami. Dotykają one zwłaszcza nastolatków. We wtorek w Puławskiej Mediatece zorganizowano wykład Małgorzaty Kapuściak, socjoterapeutki, autorki książek i poradników dla młodzieży, połączony z warsztatami.
Dzisiaj przede wszystkim będę chciała wzmocnić ich poczucie własnej wartości, ponieważ żyjemy w świecie mediów społecznościowych, które mocno zaniża ich, ich świadomość siebie, ale i też samoocenę. Dlatego będę chciała dzisiaj trochę podnieść do góry, żeby uwierzyli w siebie, ale też będziemy dużo rozmawiać o przemocy, o hejcie, o tym, co tak naprawdę najbardziej wpływa na dzisiejsze ich życie. Ja myślę, że przede wszystkim młodym brakuje takiej świadomości, że po drugiej stronie jest przede wszystkim człowiek. On ma swoje uczucia, on ma swoje doświadczenia, on ma swoje traumy. Czasami dla nich coś się wydaje zabawne, śmieszne i nic nieznaczące, a dla kogoś to jest ogromny cios w serce, więc nie zawsze ta świadomość właśnie jest. Ale jakby był taki przedmiot w szkole, <laughs> jak żyć w mediach społecznościowych, myślę, że na pewno by to bardzo dużo im pomogło.
Spotkanie zostało zrealizowane w ramach projektu Strefa Rozwoju Przyszłość należy do Ciebie, dofinansowanego przez Fundację Empiria i Wiedza.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?